Będziemy robić interaktywne zabawy to z tymi wariatami, czterema. Postaram się ułożyć tak tutaj, żeby wszystko było widoczne. Telefon spadł. Dobra, błagam was, nie ruszajcie, nie? No więc, co potrzebujemy? 4 psy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tych małych nie widać. Ważne, że są te duże. Mamy dwie kosteczki. Już pokazuję jakie. O takie kosteczki kong, gdzie sobie wkładamy tutaj różne przysmaki. Dobra, siad. No. A psy muszą tymi łapkami. Siad, Ares. Ares, siad. Bardzo ładnie. Zostań, zostań. Powkładam sobie teraz szybko smaczki. Muszę je poćwiartować najpierw. Nie, nie zjadamy ode mnie. Musicie poczekać, wydostać je sami. Nie tak, kurde, że na łatwiznę nic nie ma w życiu. I u was też nie będzie. Powkładam trochę różnych smaczków. Ares Doberman będzie to robił pierwszy raz. Później chcę go zaproponować mu matę węchową. Zobaczymy, jak mu to pójdzie. Mam nadzieję, że jak najlepiej. Zobaczmy, jak sobie pieski poradzą. Bardzo fajna, stymulująca zabawa. To będzie zabawa tylko dla dużych dwóch psów, nie dla chihuahua. Więc prosimy psy o siad. Siad. Super. Bubu, spierdzielaj. Okej, duże psy mogą. Małe. Bubu, pipa. Bubu, do mnie. Masz. Pipa. Ej, odejdź, Bubu, ty znasz to. Ares, Ares, masz. Aresik, tu musisz tak, tak, tak. Baby, zostaw. Patrzcie. <laughs> Zamiast Rottweilerki to Chihuahua oczywiście wie, o co chodzi, bo się nauczyła od Dobermana wcześniej. Aresowi świetnie idzie ta zabawa. Musi przed... No dobrze, kontynuuj tu, Aresik, Ares masz. Idź, baby. Ares masz. Czekajcie, nagram z drugiej strony.